Rafał Brzozowski przez wiele lat związany był z Anną Tarnowską. Ich związek zakończył się jednak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Od tamtej pory piosenkarz unika mówienia o uczuciach. Mimo że media rozpisywały się na temat jego ewentualnych nowych partnerka. Teraz postanowił przerwać milczenie i zdobył się na szczere wyznanie. To znany piosenkarz, który na swoim koncie ma kilka przebojów. Prawdziwą rozpoznawalność zdobył jednak jako jedna z twarzy T V P. Przez ostatnie lata miał okazję prowadzić takie programy jak The Voice Senior, Koło Fortuny czy Jaka to Melodia. Pojawiał się także w roli gospodarza festiwalu w Opolu czy imprez sylwestrowych stacji. Poza tym niewiele wiadomo na temat jego życia prywatnego. Przez osiem lat pozostawał jednak w związku z Anną Tarnowską. Para planowała nawet ślub. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku niespodziewanie poinformowali o rozstaniu. Od tamtej pory Brzozowski unika wypowiedzi na temat swojego życia uczuciowego. Teraz jednak wokalista postanowił przerwać milczenie. W rozmowie z magazynem Twoje Imperium zdradził, jakie ma wymagania odnośnie swojej przyszłej. Z jego wypowiedzi wynika, że ważne jest, aby jego druga połówka zdawała sobie sprawę ze specyfiki wykonywanego przez niego zawodu. Jak podkreśla, jego życie wymaga pewnej elastyczności. Wykonuję wolny zawód, a przy tym mam wiele różnych, angażujących pasji. Nie wyobrażam sobie życia z osobą, która nie zna specyfiki mojego zawodu, co wiąże się często z nienormowanym czasem pracy, trasami koncertowymi, zajętymi weekendami et cetera. Wyznał. Zobacz, gwiazdor zwrócił również uwagę, że od dawna ma pomysł na swoje życie, który stara się konsekwentnie realizować. Z tego powodu nie zamierza podporządkowywać swojej codzienności drugiej osobie. Zależy mu na tym, aby poznać kogoś, kto będzie go w pełni akceptował. Doświadczyłem również tego, że ludzie, wchodząc w związek, sądzą, że mogą zmienić drugą osobę. Nie mogą. Podkreślił. Rafał Brzozowski postanowił także podzielić się swoimi przemyśleniami na temat relacji międzyludzkich. W rozmowie z gazetą zdradził, na czym jego zdaniem powinien polegać dojrzały związek. Jego zdaniem najważniejsza jest bezwarunkowa akceptacja drugiej osoby. Na pełnej i bezwarunkowej akceptacji drugiej osoby, ze wszystkimi zaletami, wadami i bagażem doświadczeń. Na tym właśnie polega partnerstwo, odpowiedział. Zobacz, jak się okazuje, obecnie artysta nieco chłodniej podchodzi do miłości. Wszystko po nieudanym osiem-letnim związku. Gwiazdor zdradził, że ciężko jest mu sobie wyobrazić, że znajdzie osobę, która w pełni go pokocha. Nie wiem, czy jestem do tego stworzony. Coraz bardziej skłaniam się ku temu, że cenię swoją wolność. Czasem chciałbym zarzucić kotwicę, a z drugiej strony a z drugiej strony bliżej mi do obieży świata niż do matora, podsumował.